No to zaczynamy. Startuje mój podcast Co na tapecie. A co to jest tapet? Tapet to stół w tradycji przykryty zielonym suknem, przy którym zapadały najważniejsze decyzje. Dziś te decyzje zapadają w innych miejscach, czy przy innych stołach, czy w innej formie. Często korzystając z telefonów komórkowych, komunikujemy się komunikatorami i mamy tę tapetę na telefonie, na swoim smartfonie, ale o tych najważniejszych decyzjach ciągle w podcastach możemy rozmawiać. Dlatego mój podcast Co na tapecie będzie dotyczył najważniejszych decyzji, rozmów z decydentami, z osobami, które te decyzje podejmują, czy w nich współuczestniczą w Polsce, na Dolnym Śląsku, w Europie, a będzie także wydanie lokalne, trzebnickie. Będziemy o tym mówić na YouTubie, na Facebooku, na stronie w w w kropka co na tapecie, e, która jest nazwana natapecie kropka co. Będą też skróty na Instagramie i TikToku. A dzisiaj gościmy w Strasburgu. Jest z nami europoseł, poseł do Parlamentu Europejskiego Jarosław Duda, poseł z Dolnego Śląska. Witam panie pośle. Widać za oknem dziedziniec Parlamentu w Strasburgu. To ciekawe miejsce i związane z, z Wrocławiem, z Dolnym Śląskiem.
Tak, dzień dobry. Witam Cię, Marku, witam Cię jako obecnego radnego, ale też marszałka województwa dolnośląskiego. Jest mi bardzo miło, że zechciałeś ze mną w tej formule się spotkać. Rzeczywiście jestem w swoim biurze w Strasburgu. Jak widzę w obrazie, dziedziniec jest widoczny, a jest związany bardzo z Dolnym Śląskiem, ponieważ władze miasta Wrocławia ofiarowały czy przekazały symboliczną kulę, która jest w centrum tego dziedzińca. Myślę, że wielu, którzy odwiedzali Strasburg, mieli możliwość nawet sfotografowania się na tle tego symbolu Wrocławia właśnie w Strasburgu i w parlamencie. To jest bardzo ważne. Ilekroć przechodzę przez dziedziniec, to widzę duże grupy, które oglądają, które się fotografują na tle właśnie tego, tego symbolicznego, przywiezionego z Wrocławia obiektu, tak to nazwijmy. I to jest bardzo fajny polski dolnośląsko-wrocławski akcent.
To w tym tygodniu nie jedyne dolnośląskie Taki dolnośląski akcent, bo zaprosiłeś jako europoseł z Wrocławia, z Dolnego Śląska, z Opolszczyzny wystawę Niedokończone życia. Może coś więcej nasi słuchacze, widzowie by o tym się chcieli dowiedzieć.
Tak, jest. Bardzo chętnie podzielę się tą informacją. Jestem dumny z tego, że byłem organizatorem wyjątkowej wystawy wernisażu przygotowanej przez Fundację Bente Kahan, która to fundacja pokazuje tę wystawę w wielu miejscach na świecie. Zatem wydaje się, że to miejsce, czyli Parlament Europejski, główna siedziba w Strasburgu, daje możliwość, daje możliwość prezentowania też tych akcentów dolnośląskich czy polskich i jestem dumny, że mogłem być organizatorem i ta wystawa odbyła się tu z taką, no nie chcę powiedzieć pompą, ale naprawdę została bardzo dobrze przyjęta. Jest bardzo wiele dobrych, pozytywnych komentarzy, a wystawa prezentuje, tak jak mówi też jej nazwa, a mianowicie Niedokończone życia, artystów pochodzenia żydowskiego z różnych dziedzin, od literatury po właśnie teatr, po inne dziedziny sztuki, którzy utracili, stracili życie w czasie drugiej wojny światowej, w czasie Holokaustu. I tak jak mówię, jest w dobrym miejscu eksponowana, bardzo wielu parlamentarzystów, ale też gości może być uczestnikiem właśnie i mogą uczestniczyć w tym naszym wspólnym projekcie. I jestem, tak jak powiedziałem, dumny, że udało się tę wystawę tutaj w Strasburgu pokazać.
Praca europarlamentarzysty w Strasburgu, w Brukseli to nie tylko promocja regionu, ale także konkrety. Chciałbym porozmawiać dzisiaj o Europejskiej Karcie Osoby Niepełnosprawnej. To projekt, nad którym pracujecie. Skąd w ogóle inicjatywa i potrzeba wprowadzenia Europejskiej Karty Osoby Niepełnosprawnej? Co to jest za, za temat i dlaczego jest to ważne?
Po pierwsze, to jest temat, który jest mi bardzo bliski, między innymi dlatego, że jak wiesz, Marku, całe swoje życie jestem związany z zawodowo, jestem związany ze środowiskiem osób z niepełnosprawnościami i bardzo się cieszę, że taki dokument będzie wdrożony i mam nadzieję, że on będzie wdrożony w perspektywie nieodległej, czyli jeszcze w tej kadencji, ponieważ wiele milionów osób z niepełnosprawnościami w Polsce i w Europie, w krajach członkowskich, ale też nie tylko przecież, oczekuje ujednoliconego, jednolitego dokumentu, który będzie potwierdzał ich prawa do pewnych dóbr, które w związku z ich niepełnosprawnością, ale nie tylko, powinny być im przynależne. To dotyczy między innymi kwestii transportu, dostępu do dóbr kultury. To wszystko jest związane z tym, aby każdy, kto na przykład udaje się w podróż do innego kraju, miał szansę na skorzystanie z rozstrzygnięć, które będą ujednolicone. Dzisiaj mamy z tym kłopot. Ten kłopot polega na tym, że jeśli na przykład obywatel Polski pojedzie do Madrytu i chciałby zobaczyć słynne Muzeum Prado, to wówczas może się spotkać z tym, chociaż będzie miał widoczną niepełnosprawność, że nie zostanie potraktowany tak jak obywatel Hiszpanii. Tak? I dlatego to jest główna motywacja, żeby ujednolicić prawo w dostępie do różnych dóbr, albo też ujednolicić prawo do tego, żeby można korzystać bezpłatnie z komunikacji, zarówno osoba z niepełnosprawnością, jak i jej opiekun. Zatem bardzo czekają środowiska, środowisko, środowiska czekają na tę kartę, a ja jestem ogromnie usatysfakcjonowany tym, że to się zdarzy za czasów, kiedy reprezentuję Polskę, Dolny Śląsk, Opolszczyznę w Parlamencie Europejskim. Zatem to jest dokument, który będzie ujednolicał prawa osób z niepełnosprawności, niepełnosprawnościami w krajach członkowskich Unii Europejskiej.
Czyli dzisiaj te prawa nie są honorowane w krajach Unii Europejskiej po wyjechaniu z kraju?
To różnie, to różnie bywa. To różnie bywa. To tak jak już argumentowałem. Może się zdarzyć, że obywatel Polski będący w innym kraju może nie skorzystać, albo inaczej, może napotkać na bariery, a tu chodzi o bariery w postaci dostępności, a dostępność jest podstawową jakby tutaj funkcją bycia mobilnym, bycia, bycia w toku życia, czyli funkcjonowania w otwartym społeczeństwie. I ta karta, która zostanie wprowadzona w najbliższym czasie, i to będzie karta z mocną taką delegacją, ponieważ to będzie w formule dyrektywy, dyrektywy, którą zaproponowała już Komisja Europejska i nad nią procedujemy w tej chwili, szczególnie mówię tutaj o mojej komisji, Komisji Employment, czyli sprawy społeczne, rynek pracy, i tam jestem bardzo aktywny, ponieważ no, spotykam się ze środowiskami osób z niepełnosprawnościami w Polsce i tutaj w Europie. Zatem też mam takie wyobrażenie, że czuję ten temat, czuję te problemy i chcę być reprezentantem tego środowiska tutaj na poziomie Komisji Europejskiej, znaczy na, na, na poziomie Parlamentu Europejskiego, a jednocześnie to jest pewne zobowiązanie, bo chcę powiedzieć, że jestem jednocześnie osobą delegowaną przez Parlament Europejski do reprezentowania Komisji w ramach wspólnych działań dotyczących wdrażania karty związanej z, tak naprawdę to nie jest karta, tylko Konwencji Osób z Niepełnosprawnością Organizacji Narodów Zjednoczonych, czyli to jest moje dodatkowe wyzwanie i motywacja do tego, żeby dobrze ten temat przeprowadzić.
Wielu, wielu z nas spotkało się z Konwencją Osób Niepełnosprawnych Organizacji Narodów Zjednoczonych, ale czy przez rozumienie karty mamy na myśli jakąś legitymację, jakiś dokument, czy zestaw przepisów ułatwiających życie osobom niepełnosprawnym poza swoim krajem, w którym żyją na co dzień?
To bardzo dobre pytanie, a mianowicie to nie jest tylko zestaw praw, który jest gdzieś zapisany. To będzie konkretny dokument ujednolicony, który będzie funkcjonował na terenie krajów członkowskich Unii Europejskiej i będzie się można nim posługiwać. To nie tak, że to będzie gdzieś zapisane i trzeba będzie się na to powołać. To też zależy od tego, kto tę kartę wyda. To każdy kraj członkowski będzie wskazywał swój, swój urząd, że tak powiem, który taką kartę będzie wydawał i ona będzie fizycznie w kieszeni, mówiąc tak kolokwialnie, osoby z niepełnosprawnością. Jak pojedzie do danego kraju, to tamte władze, czy też osoby kontrolujące pewne rzeczy, czy na przykład osoby wpuszczające, przepraszam, czy też sprawdzające bilety do, albo brak biletów do muzeów w różnych krajach, będą honorowały tę kartę, zarówno dla Polaka czy Polki, która będzie z niepełnosprawnością we Francji czy we Włoszech i odwrotnie. Chodzi o to, żeby ona miała moc sprawczą i żeby była respektowana i była honorowana. I taki jest zamysł, jeśli chodzi o tę kartę.
To jest, to jest rzeczywiście konkret, to jest konkretna rzecz, konkretna legitymacja i konkretne prawa, uprawnienia wynikające z tych przepisów. No, rozumiem, pracę europosła też jest taka, aby realizować te konkrety, oczekiwania osób, z którymi na co dzień rozmawiacie też w swoim okręgu wyborczym. No i właśnie, czy osoby niepełnosprawne z Wrocławia, z Dolnego Śląska, z Opolszczyzny zwracały się do pana posła z potrzebą wprowadzenia takiej karty i czy te doświadczenia też z działalności w Ministerstwie Polityki Społecznej czy w PFRON-ie można wykorzystać dzisiaj w Parlamencie Europejskim, jakby wprowadzając przepisy bliższe człowiekowi, bliższe osobie niepełnosprawnej w tym przypadku.
Dokładnie właśnie tak to wygląda, a mianowicie w związku z tym, że przez osiem lat pełniłem funkcję pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych, to naturalnie moje relacje, kontakty z tym środowiskiem były, są i będą, mam nadzieję, jak najbardziej twórcze, aktywne. Ja się nastawiam na słuchanie, słucham oczekiwań i te oczekiwania były związane z tym, że zróbcie coś z tym, to znaczy wprowadźcie określone rozwiązania, które umożliwią nam dostępność, swobodę podróżowania, te wszystkie udogodnienia, które czasami no, powodują taką frustrację, że jedzie osoba z niepełnosprawnością do innego kraju i nie wiem, czym się spotka. Czy na przykład nawet jeśli będzie, tak jak mówię, miała, bo się spotykałem z takimi sytuacjami, widoczną niepełnosprawność, to w związku z tym, że nie ma takiego dokumentu, to może się okazać, że kontroler w środku transportu jakiegoś tam, nie wiem, w tramwaju w Strasburgu powie, ale przepraszam, ale proszę mi pokazać dokument, który umożliwia czy też uprawnia panią, pana do podróżowania i pani czy pana asystenta bezpłatnie, bo przecież takie rozwiązania są w różnych krajach. Napotykaliśmy takie rzeczy, było trochę skarg. Ja też chcę powiedzieć, że jako jedyny przedstawiciel polskiej delegacji E P P w, w Komisji Petycji wielokrotnie prezentowałem i no, walczyłem o prawa tych osób poprzez ich petycję, którą składali, a ja je tutaj referowałem i zwracałem się do Komisji Europejskiej o to, aby po prostu zajęła stanowisko. Tu jest taka formuła, z której się bardzo cieszę, zresztą Komisja Petycji jest dla mnie bardzo ciekawym odkryciem, że jeśli pojawia się petycja, która wchodzi na, do porządku obrad, to ona musi zostać należycie sprawdzona, w tym sensie, że Komisja Europejska, odpowiednie jej agendy muszą zająć stanowisko i powiedzieć, że tak, prawa tej osoby na przykład zostały w ramach zatrudnienia czy innych rzeczy złamane i wzywamy wówczas państwo członkowskie i odpowiednie władze do usunięcia tych barier, ponieważ to jest łamanie po prostu rozstrzygnięć na poziomie prawa europejskiego. I wielokrotnie udawało się nam takie kwestie już tutaj rozstrzygać.
Panie pośle, kiedy ta karta osoby niepełnosprawnej może zostać wprowadzona, a na jakim etapie są prace w Parlamencie Europejskim nad tymi przepisami?
Już wspominałem o tym, ale doprecyzuję. Finalna faza w tym zakresie już następuje i tak jak mówiłem, bardzo bym sobie tego życzył, a szczególnie środowisko osób z niepełnosprawnościami, żeby tę kwestię rozstrzygnąć jeszcze w czasie tej kadencji. Ja myślę, że poprzez to, że byłem bardzo aktywny i wniosłem wiele poprawek do sprawozdań i rezolucji w tym zakresie, to będę tym bardziej chciał pilnować tego, żeby to nie znowu, znowu nie zostało gdzieś tam odsunięte w czasie. Zatem w moim przekonaniu prace są na finalnym etapie i to jest kwestia kilku miesięcy, kiedy ta dyrektywa zostanie ogłoszona i środowiska wielomilionowe osób z niepełnosprawnością będą mogły cieszyć się dokumentem, który będzie im dawał poczucie bezpieczeństwa i będzie im otwierał, mówiąc obrazowo, świat, no, powiedzmy Europę, ale też świat w jakimś mierze w takim nieograniczonym i nie opartym o jakieś tam frustracje czy stresy dostępie do wszystkich tych dóbr, które są należne każdemu z nas.
Bardzo dziękuję, panie pośle, za to spotkanie, za to, że mogliśmy z naszym podcastem Co na tapecie Fakty Dolnośląskie gościć w Strasburgu, w biurze pana europosła Jarosława Dudy. To debiut naszego podcastu. Myślę, że ta nowa forma, myślę, że zaskakująca dla wielu naszych widzów i słuchaczy, że dwóch polityków może rozmawiać o polityce. Mam nadzieję, że w sposób interesujący, przybliżając pracę naszego europosła, naszego reprezentanta w Parlamencie Europejskim, ale w naszym podcaście będą gościli także politycy, którzy dzisiaj wybierają rząd w Warszawie, pracują nad projektem ustawy o in vitro. Będziemy rozmawiali także o polityce regionalnej dolnośląskiej, ale co na tapecie to także ten trzebnicki wymiar, co na tapecie fakty trzebnickie i o polityce trzebnickiej będziemy rozmawiali. Myślę, że także inne gminy, inne samorządy będą mogły do tego pomysłu na rozmowę o polityce dołączyć. A za ten podcast dziękuję europosłowi Jarosławowi Dudzie za wizytę w Strasburgu, za ciekawą rozmowę i pokazanie, że przepisy, które w Parlamencie Europejskim są przyjmowane, dotyczą tak naprawdę tych spraw Dolnoślązaków, Polaków, z którymi się spotykamy na co dzień i nie jest to jakaś odległa biuro, biurokracja brukselska czy strasburska, tylko rzeczywiście sprawy, które dotyczą nas wszystkich. Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję za zaproszenie i życzę powodzenia.
To był podcast.
To bardzo ciekawa formuła i proszę o mnie pamiętać. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Podcast Co na tapecie, Fakty Dolnośląskie, pierwszy odcinek za nami.
Dziękuję.